Witam. Dziś zrobimy sobie szybki przepis na ciacho w kubku. Potrzebujemy dwie łyżki mąki, jedną czwartą łyżeczkę proszku do pieczenia, dwie łyżki cukru, mówimy o płaskich łyżkach, dwie, półtorej łyżki kakao. Potrzebujemy połowę jajka. Ja sobie rozkłóciłem. Potrzebujemy dwie łyżki mleka i dwie łyżki nutelli. Dużo nie zostało, ale dwie łyżki wyskrobię. Ja zrobię jedną taką porządną, czubatą. Przepraszam, pół, dwie łyżki nutelli. Tak, ja zrobię taką porządną czubatą, to wystarczy mi jedna. Zbiorę widelcem, to będzie lepiej się mieszało. Ok, mieszamy. Wkładamy do mikrofalówki na dwie trzy minutki. Ja mam mikrofalówkę tysiąc watów, także te dwie minuty powinny wystarczyć. Dokładny czas Wam jeszcze powiem. No i voilà! I mamy takie oto pyszne ciacho. Za chwilę sobie spróbuję, posypię tylko jeszcze cukrem pudrem. Więc tak wygląda moje ciacho, zdjęcia już sobie porobiłem. I teraz jak to będzie wyglądało w środku, już Wam pokazuję. Hmm. Zobaczcie, jakie to jest fajne, puszyste i delikatne. Teraz spróbuję. Mm. Po prostu idealny murzynek zrobiony w pięć minut. Pycha. Mm. Super. pięć minut i macie taki wspaniały kubek ciastka. U mnie szklanka. Ja Was pozdrawiam. Zapraszam na następne moje filmiki. Do zobaczenia. Ale nowych widzów to ja od razu zapraszam do subskrypcji. Na razie.